Crush, Kill and Destroy, znane lepiej jako KKND, to wydana w 1997 roku strategia czasu rzeczywistego, której akcja rozgrywa się pod koniec XXI wieku. W 2079 roku doszło do wojny, podczas której rządy największych państw świata nie szczędziły sobie nawzajem ataków z wykorzystaniem głowic jądrowych. Rozsądniejsi przedstawiciele gatunku ludzkiego zostali przy życiu, kryjąc się w podziemnych schronach. Po opuszczeniu ich okazało się, że nie są oni jedynymi, którzy przetrwali. Na powierzchni Ziemi pozostali nieliczni ludzie, którzy w wyniku konfliktu ulegli makabrycznym mutacjom. Tak narodziła się kolejna wojna, tym razem pomiędzy ocalałymi mutantami. Obie frakcje posiadają całkowicie odmienne jednostki i budynki. Ocaleni korzystają z dobrodziejstw techniki, którą rozwijali w podziemnych schronach, mutanci natomiast angażują do walki ujarzmione, zmutowane zwierzęta, jak na przykład monstrualne stawonogi z zamontowanymi na odwłokach wyrzutniami rakiet. Gracz ma możliwość pokierowania obiema stronami konfliktu podczas 15 misji. Świat zniszczony wojną nuklearną ma z naszym jedną cechę wspólną. Podstawowym surowcem wciąż jest ropa naftowa. Dzięki niej możliwe jest rozbudowywanie baz, ulepszanie jednostek oraz odtwarzanie zniszczonych przez wojnę osiągnięć cywilizacji. Twórcy gry nie ograniczyli się do umiejscowienia konfliktu tylko na postapokaliptycznych pustkowiach. Gracz może rozwijać obóz i toczyć walki na zróżnicowanych i dopracowanych terenach, świetnie oddających przygnębiający klimat powojennej rzeczywistości. KKND to także dość wysoki poziom trudności. Zdarza się jednak, że sztuczna inteligencja przeciwnika zawodzi i nie wykorzystują w pełni potencjału swojej armii. Sama rozgrywka nie różni się stanowczo od klasyków gier RTS ze złotego okresu. Nawet filmowe przerywniki budzą jednoznaczne skojarzenia z Command & Conquer. Bardziej spostrzegawczy gracze zauważą, że zawierają one sporą liczbę humorystycznych smaczków.
And now the slugs will be crushed under our feet.
Podczas gdy Starcraft czy wspomniane Command & Conquer na stałe wpisały się w kanon klasycznych gier RTS, KKND zostało nieco zapomniane. Niesłusznie, gdyż gra australijskiego studia jest świetnym przykładem tego, jak w klasycznej formule sprezentować graczowi godziny wyśmienitej rozrywki. Jeszcze w 1997 pojawiła się rozszerzona wersja gry KKND Extreme, wzbogacająca pierwotną wersję o dodatkowe misje. Gra w 1999 roku doczekała się kontynuacji pod tytułem KKND 2 Crossfire, która pojawiła się na PC-tach i PlayStation. Nasza ocena KKND to mocne 7 na 10.